Cześć kochani, raz, dwa, trzy, mam nadzieję, że słychać. Dzisiaj z domu, transmisja na żywo, po to, żeby się właściwie z Tobą, żeby się zapytać, co u Ciebie. Powiem Wam, jaka jest sytuacja. Leonek tam się już kąpie, więc kończymy dzień. Ja będę się zabierała za to, żeby montować tego vloga. A i tak sobie pomyślałam, kurczę, że ciekawa, co u Was. I jeśli możesz, to daj znać w komentarzu, skąd, gdzie jesteś i jak tam u Was sytuacja, czy wszystko u Ciebie ok, bo jestem ciekawa. Wysłałam wczoraj też taki mailing do uczniów Dram Akademii, do osób z naszej szkoły, osób, które kiedyś uczyłam, które kiedyś były, mieszkały tutaj, teraz mieszkają w różnych częściach świata. I między innymi Ania, jeśli to oglądasz, to pozdrawiam Cię z końca świata. Ania jest gdzieś tam, nawet ziemia ognista, nawet nie wiem, gdzie to jest, ale gdzieś daleko i podróżuje teraz właśnie w podróży dookoła świata i właśnie mówiła, że została tam, utknęła tam na czas właśnie tej koronawirusa i zobaczymy, co dalej. Ja utknęłam tutaj w moich czterech ścianach, słuchajcie, w moim domu. Pokażę Wam na vlogu. Leon oglądał płyty i tak to wygląda. Uwielbia podchodzić tam i zrzucać. Leon to mój synek, zrzucać wszystkie, wszystkie rzeczy. Dajcie znać, kogo tutaj witam. Ta transmisja nie będzie publiczna, pewnie za jakiś czas ją po prostu zrzucę. A chciałabym tutaj z Wami sobie po prostu przez chwilę pogadać. I w związku z tym po pierwsze poproszę, przepraszam, chyba coś włączyłam. Po pierwsze poproszę, no żebyście napisali, czy wszystko u Was ok i skąd jesteście. To jest dla mnie ważne. Ja jestem teraz pod Warszawą i właściwie od soboty tutaj nie wychodzę z domu. Wybrałam sobie swoją kwarantannę tutaj, żeby nie narażać nikogo. Uczymy w Dram Akademii online. Był spory opór, jeśli chodzi o lekcje online u niektórych osób i ten opór polegał głównie na tym, że osoby, hej, jestem zdrowy, pozdrawiam, Kamil Hamburg, super Kamil. Życzę Wam wszystkim w ogóle zdrowia, życzę Wam wszystkim, żeby jak najszybciej to wszystko się skończyło. Hej, jestem z Wrocławia, wszystko jest okej. Ola, super, Oluś, cześć, pozdrawiamy Wrocław. Ja jestem właśnie tutaj w Józefosławiu i powiem Wam, że no najgorsze jest to, że kurczę, tej choroby nie widać i I tak sobie teraz oglądam jakieś materiały też takie, które nagrywaliśmy ostatnio. Mieliśmy takie spotkanie, czwarte urodziny Drum Fitness z dziewczynami. Ja dziewczynom pokazywałam, jak kręcę pałeczką. Właściwie od jakiegoś widza, który poprosił, żebym pokazała, jak kręcić pałką, to teraz to, co robię, to na przykład uczę się takiego kręcenia właśnie między trzema palcami. To jest jedna z rzeczy, którą tutaj robię, siedząc w domu, organizując, przeorganizowując całą szkołę i robiąc właśnie tutaj lekcje online. Chciałam Wam powiedzieć, dajcie znać właśnie, skąd jesteście, czy wszystko u Was ok i jak tam u Was sytuacja na froncie, że tak powiem. Ja chciałam powiedzieć trochę o tych zmianach, o tym, że te zmiany w naszym życiu, zobaczcie, jakie są, jakie są częste i te zmiany są zawsze po coś. Ja mocno wierzę w to, że każda zmiana jest po coś i każda zmiana przyniesie coś dobrego. I tutaj razem z nauczycielami, słuchajcie, rozmawialiśmy sobie i tak jeśli chodzi o te lekcje online'owe, które prowadzimy w Drum Akademii, uczymy gry na perkusji właśnie przez internet, to mam nadzieję, że dzięki temu nasi uczniowie będą mieli okazję nauczyć się pracy w domu, nauczyć się pracy bez instrumentu w takich warunkach, jakie czasami po prostu nam przychodzi mieć. I tutaj dajcie znać, czy wy gracie na perkusji, czy jednak nie gracie na perkusji, jak wy sobie radzicie, czy jesteście w domu, czy wychodzicie. Bo bardzo jestem tego ciekawa. Dzisiaj miałam taki odcinek dla Was do zmontowania, właściwie dwa odcinki, dwa tematy takie. Jeden jak pokazuję, jak ćwiczę właśnie w domu tutaj na poduchach, a drugi taki po prostu jak ten dzień u mnie teraz wygląda. Nie nagrałam tego rytmu dnia, ale też to, co staram się zrobić przy okazji tej zmiany, tego, że zamiast jechać do pracy, teraz siedzę cały dzień właściwie w domu, nie wychodzimy, mamy tylko skocika psa i wyprowadzamy go raz na jakiś czas, znaczy no, wchodzimy z nim tylko, a tak to jesteśmy z Leonem w domu, unikając osób i stosując się do tych tutaj obostrzeń. Marek z Poznania, radzimy sobie, wszyscy zdrowi, w międzyczasie ćwiczę na elektronicznej, gorące uściski. Hej Marku, to też pozdrawiam Ciebie, uściski dla Was. Fajnie będzie Was, powiem Wam, że fajnie będzie Was później, kurczę, zobaczyć. Ja sobie tak myślę, że jak zrobię pierwsze jakieś warsztaty w Drum Akademii, to tam wszystkich będę ściskać, naprawdę. Jak od tego, znaczy w tym tygodniu cały czas się widzimy tylko online'owo i tam gadamy codziennie, właściwie mamy takie kryzysowe narady z całym sztabem Drum Akademii i przepraszam Was, bo mi te komentarze znikają. Niestety moje próby są odwołane i mam tylko pada w domu. Ola pisze.
No właśnie, często w ogóle wielu artystów też do mnie pisze, że teraz jest dramat, bo nie ma koncertów i nie mają pracy i no jest to czas zmiany, są to takie trudne dla wielu osób decyzje. My musieliśmy zamknąć szkołę, właściwie zamknąć dwie lokalizacje szkoły i w trzeciej lokalizacji tam też dostaliśmy informację, że tam też naszych zajęć nie ma, więc przystosowujemy się do nowych zmian i patrzymy, ja przynajmniej staram się na to tak patrzeć, żeby wyszukiwać w tym, co się dzieje i szukać w tym właśnie czegoś dobrego. I tą jedną dobrą rzeczą na przykład jest to, że staramy się z naszymi nauczycielami właśnie pokazać naszym uczniom, jak to jest pracować w domu, nawet grając tylko na padzie, albo udając, słuchajcie, robiąc taki air drumming i grając do swojej ulubionej piosenki, zamykając oczy i sobie wyobrażając, że jestem na zestawie. Więc wiem, że to nie jest to samo. Wiem, że to nie to samo jak gra koncertów, czy jak właśnie muzykowanie, granie prób z innymi muzykami, ale myślę, że to też jest po coś, to też nas czegoś uczy i mam nadzieję, że później jak już będziecie mogli, wiecie, jak będziemy mogli wyjść i pograć na zestawie, czy pójść do ludzi, to będziemy to inaczej doceniać. No a teraz najważniejsze jest zdrowie i tego nam tutaj wszystkim życzę. Tak, jeśli dołączyłeś później do tej transmisji, to właśnie kładę mojego synka spać, on tam się kąpie, bierze kąpiel, więc ja vloga normalnego zmontuję później, a ten live jest tylko taki dla nas, bo chciałam się tutaj z Wami o 20 w czwartek, tak jak przystało na Rytm Życia, z Wami się spotkać i zapytać, czy u Was wszystko ok i co u Was. I ewentualnie też, jeśli macie jakieś pytania albo jeśli macie pomysły na odcinki, to co Was interesuje, to dawajcie znać. Ja mówiłam o tych zmianach, że one są potrzebne, ale tak jak ja sobie tutaj radzę w domu, żeby nie oszaleć, to słuchajcie, wbrew pozorom ten rytm jest też taki super kluczowy i to, co ja staram się robić, słuchajcie, jestem dzisiaj w koszuli, chociaż ale w spodniach od dresu, więc <laughs> uwielbiam spodnie od dresu i koszulki, ale specjalnie założyłam koszulę, żeby czuć, że pracuję, żeby czuć, że mam rzeczy do zrobienia. I tutaj razem z Marysią zrobiłyśmy sobie, słuchajcie, taki rytm, że o godzinie 9:30 ćwiczymy jogę, o 9:00 pijemy zdrowy koktajl, o 11:00 bierzemy się za swoje rzeczy, bo o godzinie 11:00 jest pierwsza drzemka Leona, więc mamy wtedy czas na to, żeby sprawdzić, jak tam sytuacja naszych firm. Obie nasze firmy są w tym momencie częściowo zamknięte, moja częściowo działa online'owo, ale druga firma związana z masażami, no tutaj już ten kontakt z osoba do osoby jest inny. Piszcie mi, co tam u Was, gdzie jesteście, czy wszystko ok, jak sobie radzicie, jeśli chodzi o perkusję w domu, jak sobie radzicie, jeśli chodzi o te zmiany, czy jesteście na nie gotowi, jaka jest Wasza w ogóle tutaj sytuacja. Jestem mega, mega ciekawa. Hej, z tej strony Anita, wszystko jest ok. Ostatnie zajęcia miałam online na padzie i były świetne. Super. No właśnie, mówiłam o tych zmianach, bo niektórzy uczniowie, rodzice też często mówią, że z góry, że te lekcje na padzie to nie jest to, czy lekcje, że nie mają perkusji i lekcje online nie są dla nich, nie są dla ich dzieci, bo po prostu nie wiedzą, jak to będzie wyglądało. My dzisiaj prowadziliśmy też, słuchajcie, zajęcia grupowe dla dzieciaczków, w ogóle takie warsztaty w Akademii Młodego Perkusisty, gdzie było no chyba kilka rodzin. No i to też było takie nowe doświadczenie dla nas wszystkich, więc mimo że platforma online'owa jest już od roku i ja te lekcje online'owe i taką relację z uczniami online buduję od jakiegoś czasu, to fajne jest, to tak naprawdę teraz jest to 10 razy bardziej intensywne i też się nowych rzeczy tutaj, nowych rzeczy dowiaduję. Słuchajcie, czeka nas fajnie. Patrzę, kto tutaj jest. Mam ponagrywane, jak w tamtą, ostatni raz na sali byłam w tamtą środę, tydzień temu, kiedy ogłosiliśmy, że zamykamy szkołę, mimo że mogliśmy prowadzić zajęcia, ale wiedzieliśmy, że skoro szkoły inne publiczne zamykają szkoły, to my też podjęliśmy taką decyzję, żeby nie narażać naszych uczniów. Wtedy w środę byłam po raz ostatni na salce, a w czwartek, jak się ta sytuacja zaogniała, to stwierdziłam, że już nie wychodzę, nie będę robić, ale tam na salce nagrałam kilka filmików, które chcę Wam tutaj puścić, nie wiem w jakim, żeby one, bo one też się, żeby to, nie, to będą filmy, które będą trochę wyrwane z kontekstu, bo jeszcze nie było aż takiej sytuacji, nie wszystkie newsy do mnie docierały, ale tam jest właśnie, tam są takie rzeczy, które może Wam się przydadzą na ten czas, także jak będziecie oglądać filmiki z salki, to pamiętajcie, że to było nagrane trochę wcześniej. I ja Wam polecam właśnie takie coś, żeby jeśli, dajcie znać, kto z Was jest w domu, albo a kto z Was jeszcze, nie wiem, chodzi do pracy, czy już możecie, nie musicie pracować z domu.
Bo tutaj u mnie jest tak, że właśnie ten rytm taki dobowy bardzo mi pomaga i ja sobie rytm dobowy zaczynam o 8 rano. Jest czas dla mnie właśnie czas na mnie napada i te takie godziny, właśnie to, żeby te godziny były sztywne, żeby wiedzieć, co się dzieje, jest naprawdę bardzo, bardzo mi pomocne tutaj i to jak ósma zrobię pad, u 9:30 trochę się porozciągam, poćwiczę jogę. O 12 mamy zdzwanianie się z całym zespołem Dram Akademii. Na tych dzwonkach jest Michał, Ania, którzy pracują u nas w naszym biurze. Jest Zuzia, która odpowiada za sprawy operacyjne. Jestem ja i robimy sobie właśnie codziennie takie podsumowania w tej nowej sytuacji, żeby się w tej właśnie sytuacji odnaleźć. Później jest czas pracy i czas kładzenia młodego spać. Więc ten rytm taki dnia jest mi bardzo, bardzo przydatny. Jak macie teraz właśnie czas w domu, czas dla siebie, to pomyślcie sobie o czymś takim, żeby ten wasz dzień był takim dniem idealnym. Ja tutaj na rytmie życia na vlogu kiedyś zrobiłam taki odcinek, bo sama się dawno temu zaczęłam zastanawiać, okej, życie nam płynie, co mogę zrobić, żeby właśnie ten dzień mój był idealny. I sobie wybrałam, wypisałam sobie właśnie jakieś takie pomysły na to. I to u mnie działa właśnie, takie proste rutyny, proste czynności, szklanka wody, oddychanie, trochę ruchu fizycznego, oczywiście granie na perkusji, słuchanie fajnej muzyki, czytanie, uczenie się, takie rzeczy, które są fajne. A propos czytania, to czytam taką książkę, kto z Was zna? Człowiek w poszukiwaniu sensu. Akurat idealna książka na te nasze okoliczności czasowe. Więc ja tutaj chciałam się z Wami przywitać. Dziękuję Wam za to, że napisaliście mi, że wszystko jest ok. Życzę Wam zdrówka dla Was, dla Waszych bliskich. Ja tutaj uciekam teraz do montowania tego vloga, który będzie za chwilę pewnie, za chwilę, no pewnie z godzinę albo z dwie mi zejdzie, więc on może być jutro. Mam nadzieję, że lekcje na pomoście Wam się przydały, że sobie ćwiczyliście te rzeczy. Tam są nuty też do pobrania. Jeśli chcecie, to sobie pobierzcie nuty. I co, wszystkie kursy online otworzyliśmy na platformie kursy.dramakademii.pl, żeby ten dostęp teraz dla Was był. Wiem, że część z Was ma więcej teraz czasu. Nasi uczniowie z racji tego, że mają lekcje online, też im chcieliśmy dać dodatkowy motywator do tego, żeby sobie właśnie mogli pracować i nasi uczniowie mogli ten czas efektywnie wykorzystać.
Jeśli ten filmik będzie i oglądasz go później, też daj znać w komentarzu, jak tam u Ciebie, czy wszystko ok. Ja go nie będę publikować, postaram się zrobić, żeby on był jakoś niepubliczny, bo to miało być takie prywatne nasze tutaj spotkanie. Także on pewnie niedługo zniknie, ale miło było Was dzisiaj zobaczyć. Słuchajcie, uściski dla Was. Ja Was właśnie gorąco pozdrawiam i kończę. Także dzięki za to króciutkie spotkanie i mam nadzieję, że te zmiany będą czymś pozytywnym, mimo że mogą się wydawać czymś negatywnym. To pozytywne jest na pewno to, że ja już mega tęsknię za ludźmi, których miałam obok, mam obok, a którzy teraz są na przykład całą moją rodziną, która teraz jest w Łodzi, a ja jestem tutaj i tak śmiałam się i mówiłam, że kurczę, trzeba jakiś dom jeden wspólny szykować i tam się wszyscy przeprowadzimy i tam by było najfajniej, ale takich warunków na razie nie ma. Nie mam pojęcia, jak to wyłączyć, słuchajcie, nie mam tutaj czegoś takiego jak koniec transmisji, dlatego tak jeszcze jestem. Jak znajdę, to tak wygląda mój dom. O, tu jest. Koniec transmisji, więc przerywam, kończę. Ściski dla Was, pa!